Siemaneczko, z tej strony Anton, witam i zapraszam na kolejny odcineczek Ship Graveyard Simulator. Przedstawiam wam Venus. Tak jak pan DJ Ząbek napisał mi w komentarzu, że Anton, musisz mieć odpowiednią ilość kasy o godzinie 8, bo inaczej ci statek zniknie. Tak ja przeczytałem ten komentarz, ale już w międzyczasie mi znikł statek. Tak samo jak mówiliście, że spokojnie możesz szabrować i nie musisz zbierać wszystkich znajdziek, znaczy tych rzeczy wyszabrowanych. No i tak się stosowałem do tej rady, to chodzi o to, że jak nie mam statku, to to wszystko co wyszabrowane, a nie zebrane, to też znikło. Wszystkie kasy, które miałem pruć, też znikły, tak więc nie było to fajne. W każdym razie teraz cały czas się staram, żeby mieć dużo kasy na koncie. Aktualnie ten statek to jest gazowiec w ogóle i wypożyczenie go kosztuje chyba 1000, a ja mam 7000, tak więc spoko. I tutaj ciekawe rzeczy. Fajnie w ogóle wygląda ten statek i on jest duży, ale on nie jest wcale największy, jaki tutaj można szabrować. Nawet on jest chyba opisywany jako średni, to sobie nawet nie chcę wyobrazić, jak wygląda duży. No i proszę bardzo, tutaj ścierą próbowałem mopem to zebrać, ale trzeba tutaj ogarnąć lepiej to, bo zobaczcie, tutaj było, znaczy ja już tutaj troszeczkę porozwalałem. Generalnie, jak tutaj są te zbiorniki na gaz, powiedzmy, nie? No to zawsze to jest poprzykrywane jakimiś tam rupieciami, to trzeba rozwalić i wtedy wchodzicie do środka i tutaj jest mnóstwo gazu, znaczy nie gazu, benzyny, generalnie tych cieczy. I tutaj są chemikalia nawet, no to chemikalia najwyższa półka już, co nie? No i na te chemikalia to potrzebuję odpowiedniego sprzętu. O, no i mam też odkurzacz przemysłowy, tak więc mam nadzieję, że to teraz szybciej pójdzie niż mopem. Ja wiem, czy tak szybciej idzie, a może dlatego, że te chemikalia to tak trochę... Chociaż nie no, mi się wydaje, że szybciej idzie. Aha, można to chyba jeszcze jakoś podkręcić, żeby jeszcze szybciej tutaj zbierało. Dobra. O ja cię kręcę, z tego jest, będzie mnóstwo z tej kałuży będzie mnóstwo kasy, co nie? Zresztą zaraz zobaczymy, bo mam nie to. Umiejętności. Tutaj trzeba będzie ten mop. Promień mopa. Bo ja mam w ogóle, ile tych punktów mam? 9 do wydania, dobra, pyk. Promień mopa, pyk, pyk. I co tutaj jeszcze? Szczęśliwy łup. No dobra, wszystko wziąłem z tego. A tutaj jeszcze coś, obrażenie piły.
No, chyba wszystko mam tutaj. A dobra, zostałem jeszcze 4 tam umiejętności. Czy teraz będzie coś lepiej? Ten promień się zwiększył. Chyba szybciej idzie, co nie? Albo sobie wmawiam. Ale generalnie z takiej kałuży 10 chemikaliów to jest niezła kasa. Dobra, to więc ja sobie tutaj te zbiorniki ogarnę i chyba się już powoli zaczyna robić ciemno. A no. Pff. Po nocy będziemy robić. Aha, jeszcze jedną rzecz, którą mi tutaj podpowiedzieliście. Jak mam taką większą ilość na przykład rzeczy, no to ja wciskałem tam E, żeby to pobrać, a wystarczy podejść, zaświecę sobie tutaj światło i wcisnąć R. I zobaczcie, pyk, to wszystko podbiega do ciebie. Pyk, pyk, pyk. No to hurtem zbieramy. No to teraz zbieranie, no jeszcze będzie szybsze. Jakie fajne widoki! No tutaj w nocy mocno pracowałem, to nawet nie widziałem, że to są fajne widoczki. No bo tutaj było ciemno, ale teraz wszedłem na samą górę i widzę coś fajnego. Dobra, zbieramy sobie. Mocno młotem popracowałem. Rozwalę to? Nie, to boja ratunkowa może mi się przydać. <laughs> Dobra, tutaj... Nie, tutaj chyba nic nie będzie. Ale w sumie czyszczę wszystko. Pyk. A jeszcze nie dotarłem do mostku. No bo mostek jest w sumie tam. Jakbym młotem rzucił, to może by się nawet udało. Dobra, ale tutaj pyk, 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 pyk. 45 poziom. To już nie wiem, jaki tu jest maksymalny poziom, bo był 44 poziom i tak przez długi okres czasu w ogóle się nie chciał zmienić ten poziom, tak więc myślałem, że już osiągnąłem maksymalny poziom. Ale okazuje się, że później wyskoczył ten 50, 45. Zobaczcie. Ej, tutaj wam pokażę. <laughs> Zobaczcie, ile oleju natłukłem tutaj. Jedno zaciągnięcie, drugie zaciągnięcie. Pyk. No dobra, <laughs> i z powrotem wracam. Więc naprawdę na tych zbiornikach, a jeszcze ich, jak widzicie, jeszcze ich nie osuszyłem do końca, można naprawdę na tym zbiornikowcu nieźle zarobić. A tylko wynajmujemy go, w sumie to 1000 chyba, 1000 dolarów płacimy za to. To w sumie nie jest dużo, nie? A wyciągnąć z tego można nieźle. Zwłaszcza z tych chemicznych rzeczy. Ej, ja nie chcę tylko wrzucić ten. Tutaj chcę wrzucić. A jeszcze nawet nie zdążyłem wszystkiego sprzedać. Dobra, pyk, od razu. Zobaczcie, tyle olejów tutaj wszystkich rzeczy jest. Dobra, i z powrotem wracamy. Odkurzyć. Chyba za chwilę zastanawiam się nad pracownikami. Może jak to działa, bo... Aha, jeszcze jedną rzecz. Piłę trzeba będzie odpalić. Nie, nie to. Bo ja widziałem tutaj jakieś nowe ruły, <laughs> że się tak wyrażę. To jest rura z gazem, tak? Aluminium, mosio, miedź i benzyna.
<laughs> Czego? Czego to? Dlaczego? Nie, aha, może z gazem to nie miałem ciąć, czy jaka? Aha, może to jest jakieś ryzyko, tak? No rzeczywiście, no ta praca przy rozbiórce statków, ja słyszałem, że to jest bardzo ryzykowna robota. <laughs> Zemdlałem, no dobra, wracaj do roboty, to tam nie kombinuj tam. <laughs> Zobaczcie, jaki motyw jest tutaj. Ale mam nadzieję, że mi nie zniknęło to wszystko, co ja tam miałem. Zaraz zobaczymy. Chociaż nie, na pusto byłem. Chyba... Zobaczcie, jaka tutaj jest, jaka tu jest akcja. <laughs> Też nie miałem czasu tego zbierać, tylko robiłem, co miałem robić i tyle. No ale to teraz polecimy sprzedać. Mam nadzieję, że mi tam nie znikło. Nie, wydaje mi się, że tylko mnie skasowało. O kurczę, jakie tutaj fajne rzeczy mam. Nie. To tak, nie wszystko chcę tutaj. To mi jest chyba będzie potrzebne. To sobie też zostawię. A resztę to opchniemy. 2000. Dobra, spoko. Ja cię kręcę, tutaj miejsca nie mam. To weźmiemy tutaj. To jest chyba potrzebne do update'u. Zresztą zaraz zobaczymy, jaki update jest. Co potrzebujemy? To, to i to. A co my tutaj mamy? Ołów, tego chyba nie potrzebujemy. To chyba już wystarczy nawet. Tych chemikaliów nie chcę za bardzo teraz sprzedawać. Dlaczego? Ponieważ zobaczcie, jak zupgrade'uję, to chemikalia będą potrzebne. Na przykład mamy zwykłą zardzewiałą stal, dodajemy chemikalia i mamy stal nierdzewną. I w ogóle można na przykład tytan zrobić z żeliwa za pomocą chemikali. Tak więc można naprawdę nieźle zarobić. Tak więc tych chemikaliów jak gdyby... O dobra, tutaj opchnąłem. Ale nie chciałbym ich sprzedawać. Dobra, nie wiem, o co chodzi, że ja tą piłę tam używałem i te rury z gazem takie eksplodujące są. Ja jak miałem taki opór pierwszym razem, jak podchodziłem z młotem do zbiornika po jakimś tam gazie, czy tym butli z gazem. Tak miałem opór, żeby to przyładować, bo tak mówię, kurczę, coś eksploduje. Ale tutaj... Ej! <laughs> Niezła eksplozja była, <laughs> zobaczcie, aż trzy rury wywaliło. Może w sumie, wiecie co? Najpierw sobie zbiorę, jak znowu eksploduje, to w sumie szybka taka droga, nie? <laughs> Będzie do domu. Bo jak gdyby przeżyłem, nic mi się nie stanęło. Tak więc elegancko, to sobie tak pozbieramy to wszystko i zaraz zobaczymy, czy to za każdym razem będę eksplodował, czy też... Nie, no tylko po prostu postraszyło mnie. Tak się wydarzyło czasami.
Zobaczcie, ile tu już pozbierałem. Żeby na pusto nie lecieć do domu. <laughs> W tym takim trybie ekspresowym, nie? To już wiem, że tam może się coś zdarzyć takiego. Tylko nie wiem, czy to jest po prostu jakieś... No bo to jest ryzyko jakieś, że coś tutaj eksploduje. Bo zobaczcie, jest rura z gazem. No i tutaj szlifierką kątową albo piłą robi się, nie? A może tutaj chodziło, że w złym miejscu cięłem? Nie wiem. Dobra. Bo tutaj iskry jakieś się wytwarzają, tak więc może o to chodzi. <laughs> Dobra. Ty, no to mam już fajny sposób, jak się teleportować. Spoko. Ale to czymś innym musimy chyba tutaj ogarniać. Trochę taki pijany chodzę teraz. Nie, no wszystko mi przeszło tutaj, to jest elegancko. <laughs> Spoko, dobra. No tak od razu to wszystko sprzedam. 2000, spoko. A co by tutaj jeszcze można by kupić? Ciekawe, interesuje mnie ten dynamit. Przecinarkę plazmową mam. No, teraz mnie stać. Tu mam jakieś ładunki wybuchowe. A w ogóle... Nie no, pójdę jeszcze przetestuję. Do 3 razy sztuka. Dobra, czyli te z gazem to chyba raczej nie ruszać. Ej, gdzie ja pobiegłem? Ej, zgubiłem się. Gdzie jest statek? Taki duży, że go mało co widać. Podejrzewam, że te rury z gazem to sobie odpuszczę. Chociaż nie, no można je traktować jako taką szybką podróż. Co nie? <laughs> One way ticket. Dobra, tylko że jak podchodzicie do tych rur z gazem, to lepiej miejcie coś, na przykład na maksa miejcie załadowane różne rzeczy. A tu już chyba rur z gazem nie ma za bardzo, <laughs> tak więc... Ale widziałem jeszcze jakieś inne takie się zielone. Tamte chyba... O, poczekajcie, tu jest jakaś rura z gazem. Czy to można... Ja wiem, o co chodzi. Tu najpierw trzeba było zakręcić, żeby gazu nie było. No i się tajemnica wydała. Dobra, spoko. Czyli tak trzeba było zrobić. Tak więc podejrzewam, bo ja tutaj żadnych rur nie ciąłem. Więc podejrzewam, że w ogóle tutaj trzeba tam pójść i zakręcić to. No i teraz tak, tutaj zobaczcie te rury. Duża ilość chromu. I dosyć szybko ta piła tnie. W porównaniu do szlifierki kątowej.
Pyk. To chyba o to chodziło. Że tutaj trzeba po prostu tam zakręcić. Ale kto to wiedział? No ja tego nie wiedziałem. Tutaj coś będziemy zbierali? No to nie, no tniemy sobie te rury chyba. Mam takie wrażenie, że dzisiaj bardzo szybko leci czas. Chociaż z drugiej strony może z racji tego, że miałem takie dwa przypały, to może na jakiś czas straciłem jakąś przytomność i mi pół dnia od razu uleciało. Chyba to druga opcja. Zobaczcie, ile tutaj chromu mam. Wyłączymy sprzęcik. Ja cię kręcę, to jest naprawdę droga rzecz. Ja sobie tutaj zbieram hurtem. Ale ciemno już jest niesamowicie. Nie sprawdziłem czasu, czy może to jakieś bliskie spotkanie trzeciego stopnia było i tam podobno osoby, które miały takie rzeczy, mówi, że im tam się, nie wiem, nie zgadza im się czas, 3 godziny <laughs> i na przykład im wcięło, nie? Może tutaj była podobna sytuacja, przy tych eksplozjach po prostu, no bo w sumie z drugiej strony tak się zastanawiałem, to nawet w sumie fajnie by było, gdybym właśnie miał taki szybki transport, to podejrzewam, że może karą jest to, że... O, tu już jestem pewny. Że po prostu zabiera mi czas. A czas jest istotny, ponieważ jak tutaj mam wypożyczony ten statek, no to ja płacę za to. Chociaż akurat powiem wam, że 1000 w momencie, kiedy ja teraz płacę za to 1000, no to ja tutaj w ciągu jednego dnia to ja wyszabruję tyle, że się w głowie nie mieści. Ten statek powinien mi kosztować, nie wiem, jakieś 10 tysięcy, żeby to był jakiś challenge. Chyba przeładowany jestem, bo tym pick-upem ciężko się teraz jedzie. Autentycznie mam takie wrażenie, że jest przeładowany. Dobra, następna noc się szykuje. Co będziemy tutaj robili? Spróbuję sobie zrobić update i nazbierać kasy. O, to zrobić. I nazbierać kasy maksymalnie. Tak, nazbierać maksymalnie kasy, zrobić ten upgrade. Tutaj już chyba upgrade'u nie mam. Na tym sklepie wydaje mi się, że tu jest... Ulepszenia są wszystkie. No i co? Chyba gra się skończy w tym momencie, bo jak będę miał dużo pieniędzy, to się skończy chyba, co nie? Zobaczymy. 7 rano, a my tutaj z uranami walczymy. Elegancko. Tylko wiecie co? Tak naprawdę ja potrzebuję nie chromu, tylko tytanu tak naprawdę. Dajcie mnie tytanu. Chyba tutaj na rufie jest. O, jest. To jest to. To jest to, co ty... Ej! Utknąłem. Mogę tutaj wejść. Co jest? Co jest? Autentycznie mogę wejść.
Jaka tu jest sprawa? Aha, tutaj jeszcze jest zawór. Trzeba go też zamknąć, bo chyba może być podobna sytuacja. Zresztą w sumie chyba nie mogę wejść. Taki ciężki? Nie, dobra, okej. I tutaj jest tytan. Potrzebujemy tytan. Uchwyt kotwiczny, dużo tego tytanu, 2. Bo jeszcze nie mogłem zrobić update'u na piecu, ponieważ potrzebuję tytanu. A zanim ten tytan znalazłem, no to on jest akurat tutaj na rufie. A rufa na końcu jest, <laughs> tak więc... Ale podejrzewałem, że właśnie tutaj jest, bo jak pierwszy raz tutaj obchodziłem sobie, to tutaj mniej więcej wiedziałem. Dobra, tutaj tytan jest też. I tylko weźmiemy tytan, zbieramy tytan, bo chyba już miejsca nie mam. To są te kostki takie pomarańczowe. O, rezerwacja opłacona. Ale zobaczcie, ile mam kasy w ogóle, to już jest... Nie wiem, czy to kiedy się kończy ta gra, czy ileś tam... Chociaż zobaczymy. Jak może ten piec będzie już maksymalnie rozwinięty, to też, to wtedy się zakończy, czy coś takiego, bo mówię, dobra, Anton, zarobiłeś swoje, jesteś w jakimś upgrade'cie, czy coś takiego. Tylko tak, właśnie, zastanawiam się, czy szybka podróż dalej będzie działała, chociaż tutaj ten zawór, jak gdyby bezpieczeństwa zakręciłem. Tylko właśnie, czy to można go odkręcić z powrotem? Nie, to chyba nic nie ma. No zaraz zobaczymy. Tylko ewentualnie 3 godziny będę jeszcze w plecy, <laughs> ale szybciej będę w domu. Czy jest taka szansa? A nie. Czyli nie można już ten, jak raz aktywujecie ten zawór bezpieczeństwa, no to już później nie można go... Znaczy jak zakręcicie, no to już nie można tego odkręcić. No dobra, no to z buta pójdziemy sobie. Tak więc biegnę i za chwilę zrobimy ostatni update na piecu, tylko jeszcze potrzebuję. Zobaczcie, ile tutaj tego jest. A, biorę to wszystko. Zobaczcie, pyk. O, tu jeszcze jest trochę tego. Mam nadzieję, że tego tytanu mi wystarczy, żeby nie było czegoś takiego, że jeden mi zabraknie. Ja tam mam już chyba... Tam w sumie dużo nie potrzeba jest. Dobra, wsiadam. Dobra, no dobra, jedziemy. Pyk. Właśnie, coś tam widzę. Co to jest, jakaś wyciągarka? O co come on tutaj jest? Tego nie widziałem wcześniej. Co to jest? Aha, już wiem. Jest to wyciągarka. E, użyj. Odetnij bok statku, aby uzyskać dostęp do kolejnej sekcji statku i większej ilości materiałów. Pracownicy po przewróceniu burty zbierają podwójną ilość materiałów. Właśnie! Ja jeszcze pracowników tutaj nie przetestowałem. Tak więc... Chyba to w następnym odcinku zrobimy.
Bo rzeczywiście, ja tu Zosia taka samosia, sam taki statek potężny rozłożę. No 36%, <laughs> jak mi na razie się udało. Ale w sumie dlaczegoż by nie, bo tutaj można tych ludzi zatrudniać. I chyba do tej wyciągarki potrzebni będą ludzie, ale to sobie już dzisiaj nie będziemy robili w tym odcinku, tylko skupię się... Właśnie, tu jest jakaś następna osoba. Czy ty chciałbyś do pracy uderzyć? A ten w ogóle nie kumaty jakiś. Zero interakcji, z niektórymi można pogadać. Zobaczcie, <laughs> ile tutaj jest, jaka jest zabawka. Teraz tak, czego brakuje mi jeszcze? Brakuje mi chyba stop tytanu, tak? Ale zobaczymy. Tego mam. Nie, to mam, to mam. Tego mi brakuje. A nie aż tak dużo potrzeba. Więc spoko. Wyłączę tą latarkę, bo cały czas tą latarką biegam. Ej. A dobra, bo się wystraszyłem, gdzie jest mój tytan? Czyli tak, to jest stop tytanu, aluminium potrzebne. No nie mów mi, że aluminium nie mam. No to jest w ogóle, nie jest fajne. Dobra, ten stop tytanu sobie tutaj ładujemy. Mam chrom, ale nie mam... A nie, aluminium powinno być tutaj, tak? Mam, dobra, spoko. Jeszcze na pick-upu może będzie. Gdzie jest pick-up? Gdzie ty, Anton, zaparkowałeś? Tutaj mam nadzieję, że będzie jeszcze... Chociaż mi wystarczy. Dobra, ale weźmiemy sobie też. Pyk, pyk. No i tyle. Jak mam już dużo kasy, to jak widzicie, nie wiem, to już tak gdyby powoli, gdyby ta gra traci sens. No bo no ileż można tutaj zarabiać, nie? Zarobiłeś ile... To co, masz być najbogatszy na cmentarzu? To chyba nie jest cel życia, co nie? No dobra. A dla niektórych to i może jest. Dobra, 1503. I tak, ustawimy sobie na 1503. No i ciągnij wajchę. Ciągnij. Ale to trzeba będzie pozbierać jakoś. <laughs> Kurczę. Jaki motyw. Zobaczcie, ile tego jest. Wyplułem. Ile mam teraz? Mam to gdzieś? Czy ja to mam? Mam to. Dobra, to sobie tylko i wyłącznie idę do domu. Znaczy tutaj. Sprawdzimy, czy ja to już mam. O, wszystko. Od razu mam tutaj. Dobra, czyli kup. No i ostatni upgrade na tym. Jakaś wyskoczyła mi na Steamowa jakaś tam... Coś mi odblokowałem jakąś tam umiejętność. To właśnie się nie wyświetla. Czyli co mam teraz? Wow! Co to jest? Chłodzenie jeszcze. Czyli mamy teraz już w ogóle tak. Temperaturę ustawimy, powietrze i później jeszcze chłodzenie, tak? Tak przynajmniej to jest opisane. To jest dosyć ciekawie. Czyli teraz się to wszystko zmienia. No i teraz widzę. Aha, no tutaj rzeczywiście trzeba będzie przy tych...
W momencie, kiedy używamy te chemikalia, to rzeczywiście trzeba będzie używać jeszcze tutaj tego chłodzenia, tak? No i to już jest chyba ostatni poziom. Czyli co? Mam 47 poziom. Jeszcze w ogóle tak, na samym końcu. Na samym końcu jeszcze tak. Ile ten progres? Bo tu już mam 40, no to już jest koniec, nie? Już więcej nie ma. To już się skończyło, to będzie ten poziom rósł cały czas. Nie wiem, do 100, poziom 100, 200, 300 i tak w kółko i naokoło. No umiejętności tutaj można by... Aha, dobra, jeżeli chodzi o umiejętności, to można by... Ładunki wybuchowe. Trzeba chyba je kupić, żeby tutaj... Pracownicy. Nie, czyli jeszcze tutaj można kilka rzeczy sobie zrobić. To te punkty umiejętności to ja chyba sobie zostawię. Tutaj ostrość piły. O, ta piła to jeszcze można ewentualnie tutaj zrobić. I obrażenia piły. To przyspieszy. A z tym paliwo dla palnika... Nie używam w ogóle. A dobra, to też na maksa. Wymaksujemy wszystko i jest gicio. Wszystko jest wymaksowane? Nie, tu jeszcze. No i dobra. Znaczy nie mam jeszcze go wszystkiego wymaksowanego, bo widzieliście, że jeszcze tutaj pracowników. I to chyba w następnym odcinku spróbujemy sobie jeszcze tutaj pracowników. Nie wiem tylko ile oni będą kosztowali, a mam 14 tysięcy. Tutaj coś jeszcze muszę kupić tutaj? Właśnie. Przecinarka plazmowa. 3600. No i jeszcze na sam koniec jakieś ciekawe zabawki. To, co tygrysy lubią najbardziej. Ale to już zrobimy w następnym odcinku. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę o łapkę w górę i zapraszam na kolejny odcinek z tej serii. Pozdrawiam, Anton.